W oku niejednego ucznia zakręciła się dziś łezka. Ze szkołą, nauczycielami oraz koleżankami i kolegami pożegnali się tegoroczni maturzyści. Z kamerą towarzyszyliśmy tym z pierwszego liceum ogólnokształcącego oraz zespołu szkół elektroniczno-telekomunikacyjnych. Lata spędzone w szkolnych ławkach często należą do najmilszych w naszym życiu, a przyjaźnie podczas nich zawiązane pozostają na lata. Dlatego też dzisiejsze uroczystości przepełnione były wzruszeniami. Łezka w oku zakręciła się u niejednego ucznia pierwszego liceum ogólnokształcącego.
Wszyscy jesteśmy bardzo wzruszeni tym, że no niestety nasza przygoda z liceum się kończy. To pewien etap naszego życia, który no niestety dobiega końca.
U mężczyzny też łezka?
Tak, jestem bardzo wzruszony tą sytuacją. No, zżyłem się z tą szkołą, muszę powiedzieć. Przez 3 lata tutaj uczęszczałem, no i przez 4 lata.
Cztery. Cztery, bo my po zerówce.
No i to jest ostatni dzień w tej szkole, więc na pewno tutaj będzie jakieś wzruszenie.
Brakować nam będzie przede wszystkim ludzi, zarówno koleżanek i kolegów, jak i nauczycieli, przyznają uczniowie jedynki.
I tego, że wpadliśmy w tą rutynę, prawda, że zawsze codziennie razem i nagle trzeba będzie się rozstać. Ludzi przede wszystkim, ale nauczycieli pewnie też myślę, że są tacy, z którymi na pewno nie jeden z nas miał dobry kontakt i w związku z tym no, zżyliśmy się, prawda, siłą rzeczy.
Mimo wszystko pewnie nauczyciele chociaż byli czasami bardzo wymagający, ale to pewnie dzisiaj wyszło na dobre.
Tak. Ja wielokrotnie byłem w takiej sytuacji, gdzie bez pomocy nauczycieli no, nie byłoby już mnie w tej szkole. Muszę powiedzieć, że naprawdę jeśli chodzi o nauczycieli, to naprawdę pomagają, pomagają.
Dziś uczniowie świętują, ale nie zapominają o czekających ich ważnych egzaminach maturalnych, a te rozpoczną się 4 maja.
Nie wątpimy, że będzie bardzo intensywnie i no, zamiast siedzieć na słońcu, to raczej spędzimy ten czas nad książkami.
Ale dzisiaj luz.
Tak. Dzisiaj zabawa, dzisiaj koniec. Zakończenie roku szkolnego, więc musimy to uczcić na pewno.
Jak?
No na pewno hucznie.
W ostatnim dniu szkoły towarzyszyliśmy z kamerą także uczniom zespołu szkół elektroniczno-telekomunikacyjnych. Uroczystość zorganizowano w auli Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie, z którą to placówka podpisała umowę o współpracy. Rektor uczelni Czesław Królikowski pozwolił sobie na osobisty wątek.
Automatykę przemysłową, a zatem swoją karierę zaczynałem od ukończenia w ten czas jeszcze liceum technicznego, które nazywało się Liceum Elektryczno-Mechaniczne w Poznaniu, które zostało przekształcone potem w technikum energetyczne, w którym przez 10 lat pracowałem. To był mój początek, a zatem jeżeli Państwo, którzy tu jesteście i dzisiaj jesteście absolwentami tej szkoły, to jest Wasz początek. Możecie dojść także do najwyższej godności, jaka, jak wiadomo, jest w uczelni profesura.
Umowę o współpracy Zespół Szkół Elektroniczno-Telekomunikacyjnych podpisał także ze spółkami kolejowymi. Wracamy do korzeni, licząc na ścisłą i owocną współpracę, mówiła Nina Piotrowiak, dyrektor szkoły. Podpisy złożono na umowach z PKP Cargo oraz PKP Przewozy Regionalne. Dzięki współpracy z tą pierwszą możliwe jest wsparcie dla zdolnych uczniów w postaci stypendiów. Przyznano je 11 osobom.